Witam Państwa 12 maja. Zapraszam na komentarz, w którym omówię WIG20, DAX i S&P według technik Fibonacciego. Jaka jest sytuacja w tej chwili na WIG-20? Mamy impuls wzrostowy, sytuacja w ujęciu krótkoterminowym, impuls wzrostowy i korekta, klasyczny układ ABCD z projekcjami wypadającymi w przedziale 2357,61. W minionym tygodniu bykom nie udało się niestety zanegować takiego krótkoterminowego, dość szerokiego korytarza cenowego 2415,24. W pobliżu jednak jest wspomniany przed momentem węzeł popytowy 57,61. Uważam, że dopiero zanegowanie tej strefy świadczyłoby o takim średnioterminowym wzroście podaży, tak to nazwijmy, i stanowiło zapowiedź powrotu indeksu do strefy 2295,99 bądź bazowej zapory popytowej 2247,53. Pozytywny sygnał to z kolei zanegowanie wymienionego przed momentem przedziału cenowego 2415,24, co z kolei powinno implikować ruch w kierunku kluczowego oporu w ujęciu krótkoterminowym 2457,61. Na kontraktach z kolei ważną i nieprzypadkową rolę w tej chwili odgrywa węzeł 2359,64. Właśnie tutaj w tym korytarzu wypadają projekcje prowzrostowego symetrycznego układu ABCD, ale również układu X, A, B, C, D, widocznego w zasadzie jedynie w skali intradayowej. Bykom udało się obronić ten właśnie węzeł. Dzisiaj również podejmowane są tutaj działania odwetowe, tak to nazwijmy, działania obronne, ale o pierwszym sukcesie byków z punktu widzenia horyzontu intradayowego moglibyśmy mówić dopiero w momencie zanegowania strefy 2396-2400 i w takiej sytuacji zwróciłbym uwagę, nazwijmy to na filtr cenowy, czyli wąski zakres 2408-2410, bowiem dokładnie tutaj w tym przedziale wypadają projekcje prospadkowego intradayowego układu symetrycznego A, B, C i D. Dość istotny zatem przedział cenowy, który koresponduje w jakimś stopniu z tym bazowym oporem 2396-2400, więc o pozytywnym sygnale moglibyśmy mówić tak naprawdę w momencie trwałego sforsowania strefy 2408-2410. Wówczas dość szybko powinno dojść do konfrontacji w tym węźle znanym nam już z opracowania porannego 2425-29.
Sygnał negatywny to z kolei zanegowanie strefy 59,64 wraz z filtrem cenowym wytyczonym na bazie zniesienia 113%. W ostatnim komentarzu sporo pisałem właśnie o tym pułapie cenowym. Na razie popyt broni wsparcia technicznego 59,64. Indeks DAX. Mamy trend boczny w ujęciu krótkoterminowym, nadal dwie strefy tutaj funkcjonują, są respektowane, 9658, 93. Popyt nie odpuszcza. Wydaje się, że będą podejmowane kolejne próby zanegowania właśnie bariery podażowej 9658, 93, co w połączeniu z zanegowaniem czerwonej górnej median line wygenerowałoby pozytywny sygnał. Z kolei na indeksie S&P wydarzenia rozgrywają się cały czas w okolicy zniesienia 88,6, które jakoś wybitnie precyzyjnie jest respektowane w tej chwili. Nie dochodzi do wzrostu presji podażowej, a jak już wiemy z poprzednich opracowań, dopiero zanegowanie strefy 1838,43 oznaczałoby, że prawdopodobnie ten ruch spadkowy zainicjowany 3 tygodnie temu wejdzie w swoją kolejną fazę. Na razie takich sygnałów na S&P nie ma, są tylko problemy z zanegowaniem zniesienia 88,6. Dziękuję bardzo.